Siemanko, witam serdecznie po 2 tygodniach. Dlaczego po dwóch? Bo 2 tygodnie temu wystartowaliśmy z tym kanałem, a już jest 1000 subskrypcji. Powiem Wam wprost, nie spodziewaliśmy się tego i chcielibyśmy Wam bardzo podziękować za to. Dlaczego mówię w liczbie mnogiej, a stoję sam przed kamerą? No niestety, jestem aktualnie chory, ale ten kanał tak naprawdę tworzycie zarówno Wy, jak i moi serdeczni znajomi, którzy pracują w branży transportowej i w branży okołotransportowej. Dlaczego mówię branża okołotransportowa? Ponieważ za mną na przykład widzicie piękne obrazy ciężarówek, tak? To są ręcznie malowane, słuchajcie, obrazy mojego serdecznego znajomego, o którym na przykład chciałbym zrobić odcinek. Chciałbym, żebyście go poznali, czym się zajmuje, skąd w nim pasja, bo na naszych materiałach bardzo często będzie się pojawiało słowo pasja, a tak naprawdę pasja do ciężarówek, transportu, ludzi, kierowców i tak naprawdę ten kanał po części ma Was wszystkich przybliżyć. Zarówno tych, którzy na co dzień siedzą w tym transporcie, ale tak samo, przepraszam, że to powiem, laików. Laików, czyli osoby, które totalnie nie znają się na naszej branży, nie wiedzą tak do końca, czym się zajmujemy, wiedzą tylko, że ciężarówka coś wiezie, po coś wiezie, ale wydaje mi się, że nie do końca zdają sobie z tego sprawę, że ta ciężarówka wiezie tak naprawdę towar dla nich. Czyli my to wszystko robimy dla Was. Aktualnie niestety branża transportowa jest dotknięta dość mocnym kryzysem. Wszystko jest po części spowodowane inflacją, jest bardzo, bardzo ciężko aktualnie z wysokimi kosztami i ze spadającym wolumenem transportowym. Więc przy okazji, jeśli uda mi się ocieplić wizerunek naszej branży, branży, w której pracuję, słuchajcie, 14 lat. Tak, 14 lat pracuję w branży, a od dzieciaka byłem zainteresowany pojazdami ciężarowymi. Tutaj macie przebitki właśnie, jak miałem 4 lata. Już interesowałem się ciężarówkami dzięki mojemu wujkowi, który prowadził firmę pomocy drogowej. Jeśli chodzi ogólnie o częstotliwość nadawania i wrzucania materiałów, ja niestety nie mogę niczego obiecać. To, czym się zajmuję, to naprawdę jest prawdziwy transport i to, co tu widzicie, to jest efekt tak naprawdę mojego wolnego czasu. Czasu, który spędzam zarówno z rodziną, jak i z moimi serdecznymi znajomymi, którzy na przykład tuningują ciężarówki. Są prawdziwymi wariatami i bardzo lubię spędzać z nimi czas. Więc w tym wolnym czasie będę starał się z Wami dzielić takimi materiałami właśnie jak dwa poprzednie odcinki. Jeśli nie widzieliście, zapraszam koniecznie do odwiedzenia, do zostawienia łapek, komentarzy, żebyście mogli zobaczyć na przykład, czym zajmuje się Dadus, czym zajmuje się mój wujek, Jak prowadzi ciężarówkę Bartek Popławski, a może co nieco już łykniecie od Łukasza, który ma aktualnie dwie ciężarówki. Słuchajcie, w ciągu roku zbudował dwa projekty. I cóż mógłbym więcej powiedzieć? Bardzo zachęcam Was do zostawiania subskrypcji, lajków, komentarzy, żebyśmy widzieli, czy to, co robimy, Was interesuje. Ja osobiście kilka słów o mnie będzie na pewno w następnych materiałach, bo też chciałbym się pochwalić. Może nie tyle co pochwalić, ale podzielić z Wami, słuchajcie, tym, kim jestem, jak transport mnie wykreował, ponieważ miłość naprawdę do ciężarówek, do transportu, do ludzi, którzy tworzą ten transport, myślę, że to moja kochana żona może potwierdzić, jest naprawdę nieograniczona. Moje dzieciaki również <laughs> aktywnie spędzają z tatą czas na przykład na zlotach ciężarówek czy na czyszczeniu ciężarówki. Chciałbym Wam więcej opowiedzieć o firmie, w której pracuję, jak się tam znalazłem, czym się tam zajmuję, co wspólnie z tą firmą zrobiliśmy, a zrobiliśmy naprawdę coś przepięknego. Tutaj, o, tu jest, można powiedzieć, taki malutki spoiler. Osoby, które mnie znają osobiście lub gdzieś tam mnie obserwowały, to na pewno będą wiedziały, o czym będę z Wami rozmawiał i co będę chciał Wam przekazać oraz pokazać. Dodatkowo, słuchajcie, bardzo mi zależy na dotarciu do jak najszerszego grona, bo wierzcie mi, mam w głowie zwariowane pomysły. Obiecałem sobie nie tylko mi, ale również mojemu serdecznemu znajomemu wspólny wyjazd. Gdzie wyjedziemy? No to już się, mam nadzieję, dowiemy wspólnie. Kiedy? To zależy tylko od Was, to zależy od tego, jak szeroko pójdzie ten kanał. I plany jakieś tam mamy, ale tak jak mówię, wracając z powrotem do częstotliwości, będę to tylko i wyłącznie wtedy wrzucał, kiedy będzie mnie na to stać. Stać czasowo. Słuchajcie, i na koniec mam dla Was pewną ciekawostkę. Mam tu ze sobą naprawdę piękne obrazy, to mam coś jeszcze dla Was, a mianowicie mam dla Was konkurs. Na pewno chciałbym Was zaprosić do zostawiania subskrypcji, do komentarzy, do oddawania lajków. A co w zamian za to? Wyobraźcie sobie, że moja żona dziś, widząc, że nasz kanał przekracza 1000 osób, czyli 1000 subskrypcji, powiedziała do mnie: słuchaj, zrób konkurs, nagródź najlepszy komentarz pod tym filmem, komentarz, który będzie najbardziej konstruktywny i daj jakiś model. Myślę sobie, ok, mamy w sumie dużo modeli, jaki mógłbym model dać? No, aktualnie taki, z którym bardzo wiele osób mnie kojarzy, czyli Volvo Serii F. Tutaj jest, słuchajcie, Volvo. Taki to jest model, to jest skala 1 na 50. Obecna wartość rynkowa to jest plus minus 100 euro, także zachęcam Was serdecznie. To nie jest, słuchajcie, zabawka. O, tutaj macie silnik. To nie jest zabawka, tylko to jest model, który stoi na Waszej półce i ją zdobi. Dlatego zapraszam Was serdecznie wszystkich do zostawiania komentarzy, w których opiszecie na przykład, za co spodobały Wam się pierwsze filmy, co chcielibyście widzieć, coś konstruktywnego. Pokażcie, pokażmy wszyscy światu, że transport tak naprawdę to jest serce, które pompuje tak naprawdę wszystko do wszystkich kończyn, więc serdecznie zapraszam Was do zostawiania komentarzy. Konkurs będzie trwał, uwaga, tylko miesiąc. Od dziś równy miesiąc. O najlepszym komentarzu poinformuję pod komentarzem, który wybiorę. Napiszę: gratuluję, wygrałeś model. Osobiście skontaktuję się z wygranym i prześlę ten otóż model zwycięzcy. Także zapraszam Was serdecznie do zostawiania subskrypcji, lajków. Co chcecie, to zostawiajcie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Życzę udanej niedzieli i co? Bajo jajo. Trzymajcie się serdecznie, pozdrawiam. Cześć.
Zdjęcia bardziej.